Cześć, witajcie w kolejnym odcinku sześciennej Technomaterii. Tak, nasz obwód sortujący szaleje. <laughs> Już go tutaj testuję w opór. Dlaczego te sztabki tutaj wylądowały? Nie wiem. Nie powinny. Tak czy inaczej, jak widzicie, trochę tutaj ogarnąłem już od poprzedniego odcinka. Cała ta itemowa pompa i mechanizm sortujący już nie zajmują całego środka pomieszczenia. Wylądowało to wszystko pod sufitem, przynajmniej ten filtr nadmiaru gruzu. Teraz już nie pompuję do Voida, teraz już pompuję do maceratorów. Tutaj mamy szereg po kolei rur dystrybucyjnych, który to każda kolejna rurka dzieli porówno itemki dalej, także w momencie, kiedy tutaj spadnie 8 cegieł, to każdy z tych recyklerów dostanie po jednej z nich i wyprodukują z tego scrap, albo i nie. No i w sumie jest ich na tyle dużo, że nie powinny mieć żadnego problemu z nadmiarem gruzu, plus jeszcze mają bufor, plus na pewno nasze quarry, które tam już kiedyś stanie, nie będzie w stanie tego zapełnić. Niestety w międzyczasie się rypnęło, bo ja tutaj oczywiście ogarnąłem to pomieszczenie, jak widzicie, już tutaj pięknie wygląda i jest prawie wykończone. Niestety okazuje się, że niestety chyba je będę musiał przerobić jeszcze co najmniej raz, jeśli nie dwa razy. A ma to związek między innymi z tym, że w komentarzach do poprzedniego odcinka bardzo dużo było właśnie sugestii, jak zrobić to, o co pytałem, czyli jak sprawić, aby przetapiały się sztabki na życzenie. Tak, kilka dobrych pomysłów załapałem. Jedną opcją była taka, aby do każdego z piecyków, bo tutaj mówimy o furnace'ach tych indukcyjnych, aby przyczepić crafting pipe'a i wtedy po prostu każdy piecyk będzie przetapiał. Ale to jest mało wydajnie, bo musiałbym mieć na każdy proszek bądź cokolwiek chciałbym przetopić jeden piecyk, dlatego zdecyduję się prawdopodobnie na takie rozwiązanie, że będzie po prostu inny obwód, inny oddzielny obwód. Ten system, który będzie przepalał, będzie trochę niepołączony w cudzysłowie z tym systemem sortującym i tą siecią tutaj pierwszą, która tu powstała. No ale na to będzie osobny odcinek poświęcony. Była jeszcze jakaś trzecia sugestia, z której w sumie nie zrozumiałem nic. Więc do tej pory nie wiem, co ja tam miałbym niby zrobić. Coś podłączyć, coś przy tego, sorry, <laughs> nie załapałem, o co chodzi. No niestety problem polega na tym, że będę musiał jakoś to wkomponować tutaj w to pomieszczenie. Będę musiał to wykombinować. Plus jest taki, że nie użyję dużej ilości dzięki temu indukcyjnych piecy, bo chyba w porywach będę potrzebował tylko 3. Z tego, co sprawdziłem na świecie testowym, dwa piece indukcyjne, bez żadnych upgrade'ów absolutnie, zapychają się dopiero w momencie, kiedy każemy przetopić więcej niż 10 staków, więcej, no 10 staków pojedynczego metalu to nie, to powiedzmy 20 staków i dopiero się zapychają maszyny. Więc takich ilości w sumie nie przewiduję. No, a dlaczego chcę zrobić tak, a nie, że po prostu tutaj wpada do maceratorów i z maceratorów do piecy i jako sztabki? Ponieważ nie do wszystkiego potrzebne są sztabki, na przykład żeby zrobić brąz, to nie ta skrzynia, potrzebujemy i cyny, i miedzi, i trzeba to wymieszać w odpowiednich proporcjach i dopiero to przetopić. A ja nie zamierzam, jestem zbyt leniwy, żeby mielić później jeszcze te sztabki ponownie, tylko po to, żeby dostać proszek, który będę musiał wymieszać i wytopić dopiero brąz. No i takich recip jest więcej. Przecież przypominam, że brąz jest mieszaniną, dodatkowo elektrum ingot też jest mieszaniną srebra i złota sproszkowanego, więc no sami rozumiecie. No a 3/4 również tych proszków, prawdę mówiąc, nie potrzebują thermal expansiona, bo mogę, no takie rzeczy jak srebro, ołów i to takie śmieszne, co tam się nazywa, to takie śmieszne ferrous ore, to okej, to wyląduje w, no ale tego jest w sumie mało, to wyląduje w pulverizerze i po spulweryzowaniu tych trzech, tam jakieś są bonusy, że z tego wypadają dodatkowe surowce i jakieś inne dziwne rzeczy. No i to wtedy tak, a całą resztę można po prostu zmielić w maceratorach, nie będzie to miało żadnego znaczenia. I tak, i również będzie to można wykorzystać do craftingu. Więc jeszcze w sumie nie podjąłem decyzji, czy będę chciał to coś jakoś przesuwać, nie wiem, zagęścić, to może coś, kurczę, tak trochę niefartownie, może te recyclery, chociaż to z drugiej strony też nie ma sensu, przesunąłbym jeszcze trochę, ciężka sprawa. Póki co w sumie tu mam jeszcze dużo miejsca, tu mogę coś zrobić. No, będzie to trochę kłopotliwe, ale to tak jak mówię, to dopiero w następnym odcinku poruszę. W tym odcinku zajmiemy się... Takie fajne drzwi zrobiłem, które niestety się nie odświeżają. Durne bugi. Kolejna kwestia. Pytałem o tego pipe'a Request Logistic. Dowiedziałem się od Was, że można go upgrade'ować i wtedy będzie można używać już gołej ręki do wyciągania z niego itemów i musi być Mark II, więc wykorzystamy diamentowy chipset, który jest tańszy. I co? Ha! Faktycznie działa, no super. To teraz jest fajnie, bo po prostu nie będę musiał się męczyć i zmieniać itemów na pasku, po prostu będę tłukł to pięścią albo torbą, albo czymś. Co by tu dalej zrobić? A, mieliśmy robić farmy. Jeszcze takie info, zanim się złapiemy. Będziemy potrzebowali paru rzeczy. Paru rzeczy będziemy potrzebowali, ale ja się tak zagadałem, więc muszę to poruszyć. Doszły do mnie słuchy, że mając mojego seeda i config z Forestry, macie problemy jednak z wygenerowaniem podobnej mapy. Ja sprawdziłem, o co chodzi. Faktycznie ta mapa się troszkę różni od tego, jak widzicie, tak, dorzuciłem sobie jeszcze jeden rządek akumulatorów. Ta mapka się odrobinę różni od tej, którą wygenerowałem ja, ale teoretycznie, przynajmniej taką ja mam teorię, może to być spowodowane tym, że po prostu ja swoją tą zatokę tutaj, najbliższą, wygenerowałem jeszcze na wersji 1.45, a później w wersji 1.45 nastąpiły jakieś niewielkie zmiany w algorytmach. Teren, nie wiem, teren, złoża, coś tam, ten algorytm generujący okolice został odrobinę, w cudzysłowie, poprawiony. I kto wie, może to dlatego się generuje odrobinę inaczej. Albo ja coś zepsułem w konfigu i macie jakąś inną wersję, albo ja mam jakąś dziwną wersję. Tak czy inaczej, wiem na pewno, że tutaj najbliższa okolica, jak wyjdę i popatrzę, to to nic nie zobaczę. To tam za tymi górami powinny być może inne góry, a w którymś momencie się te góry urywają, jest pionowa ściana i zaczyna się pustynia, czyli jako że ja tego konfigu nie zmieniałem, to znaczy, że musi być coś na rzeczy. Dobra, w takim razie zajmijmy się tym, czym się mieliśmy zajmować w dzisiejszym odcinku. Będziemy budowali farmę i na początek oczywiście farma drzew dżunglowych, nie ma bata. Swoją drogą tak się zastanawiam, bo od tamtej pory, kiedy ja ją robiłem jeszcze na becie, znaczy tak, to była 1.4.2 beta tego całego modpacka Feed the Beasta, no to trochę się zmieniło. Myślę, że ja na początek ją po prostu rozstawię na silnikach, tak jak to miało miejsce poprzednio, czyli użyjemy Arboretum, Loggera i Treetapa i trzech silników, które to będą napędzały, jak również użyję zwykłych rur zwykłych rur i na początek użyję zwykłych rur, które to będą rura diamentowa, rura zwykła kamienna, żelazna, tak, żelazna. Czy coś jeszcze tam będzie potrzebne? Nie, nie, bo w tej chwili cały ten mechanizm będę nabijał ręcznie, tylko po to, aby on chodził jako tako. Kurczę, i teraz znajdź się mi tu Rubber Tree Saplings. O, jest, dobra, super. No, tych sadzonek widzę też niewiele mi zostało. To wszystko będzie chodzić ręcznie, tylko dlatego, że ma chodzić ręcznie, przynajmniej na początku. Później się to jakoś ogarnie. Dźwignię. Dźwignię, na pewno będą potrzebne dźwignie. Wziąłem chunk loadera. A propos, moja baza się wzbogaciła o dwa. Jeden ten, który tutaj umieściłem wcześniej, jest tu. Tutaj musiałem umieścić drugi, ponieważ się okazało, że niefartownie trochę, a w sobie tam mam jeszcze trzeci, on mi ładuje piece do wytapiania koksu, ponieważ okazało się, że tamten, który miałem tylko jeden, niestety nie włączał w całości tego obwodu. Mniej więcej aktywny chunk znikał w połowie tego mechanizmu i taki, więc musiałem dorzucić jeszcze jeden, co widać na załączonym obrazku, jak się włączy te wszystkie chunki. No, to można wyjść, widzicie, tak się kończył chunk i to akurat przecinał mechanizm na pół, więc musiałem dorzucić jeszcze jeden. I myślę, że jeszcze trochę weźmiemy kobla, no ale to będzie chyba taki kobel trochę rytualny, prawdę mówiąc, gdyż ponieważ zaraz się może okazać, że musimy zniwelować teren. No, widzę, koksowniki się skończyły przepalać, bardzo dobrze. Kolejna partia koksu dla mnie. Ups. Tak, my tu gadu gadu, a ja nie wziąłem tego, co jest najbardziej istotne w farmie drzew, czyli tego, na czym one będą rosły, bo oprócz tego, że Netherbrick nie, szukamy, co tam mamy? Humus, tak, humus. Humus służy do właśnie, no, na farmę drzew. Na farmę drzew jako nawóz one nie rosną na dircie, one rosną na takim oto humusie. Moja paranoja, wolę zamknąć niż mieć creepera znowu. I tak sobie pomyślałem, że no ogólnie to też nie jest tak fajnie, bo te farmy tutaj ich będzie kilka, będą co najmniej 3, jak nie 4. I chciałbym, aby one wypadały mniej więcej w tym poziomie, tak jak wypada no, ten cała farma pitu, którą muszę, kurczę, ruszyć tyłek i w końcu dokończyć. Czyli gdzieś tutaj na tym terenie muszę wyciąć jeszcze kilka drzew, najwyraźniej tamto.
Chociaż ja wiem, dobra, tam to może na razie zostanie. Tak czy inaczej, na tym terenie, ta jaskinia została sprawdzona, muszę tutaj ten cały najbliższy obniżyć, no w tym przypadku jeszcze o te dwie kratki, po to, aby ładnie wyglądało, ale tak, muszę pamiętać o tym, że mam tutaj jeziorko i nie mogę tego pociągnąć za daleko. Więc co z tym fantem zrobić? No dobra, to zrobimy tak, że ja to chwilkę jeszcze przemyślę, o szkielet, obniżę okoliczny teren i do Was wrócę w momencie, kiedy już będę wiedział dokładnie, w którym miejscu i jak chcę tą farmę drzew gumowych rozstawić. No, tak to wygląda na obecną chwilę, mniej więcej. Tu będzie stało nasze arboretum i tu będzie mniej więcej ta farma tych całych drzew. Mam nadzieję, że dobrze policzyłem, aczkolwiek tak sobie myślę, może by ją jeszcze pociągnąć do przodu. Albo nie, zostawię. Zostawię taki brzeg, żeby to wyglądało jako tako, może coś się tutaj posadzi. W międzyczasie musiałem się pozbyć. Co my tu mamy? Teleport, Phase Transport Pipe. Ech, Phase Transport jest jeden. Redstone 1. I jeszcze potrzebujemy pipe. Bo nie wziąłem oczywiście ze sobą tego, co powiedziałem. Gdzie tu mamy golden? Wyłączcie to. A Jezu. Ech, tak, tak. Teraz. Golden. Golden. Golden Conductive Pipe 1. I lecimy teraz tak. Kubus. Na początek. Tam dwa staki chyba powinny wystarczyć, ale tak. Saplings. I bo musiałem wszystko odłożyć oczywiście. A! Saplingi ciągle mam przy sobie. <laughs> Zapomniałem. Dobra, więc ogólnie w tej chwili to wygląda tak, że podłączymy tutaj to cudo, nasze arboretum, standardowo do naszego myku, który to na częstotliwości 111 odbiera non-stop cały czas moc. Zobaczymy, jak to się wszystko ustawi. I send and receive 111 częstotliwość. Dobra, zobaczmy, jak to się ustawi, ponieważ tutaj cała ta no ja wiem, procedura, budowa tego będzie odrobinę bardziej skomplikowana, gdyż ponieważ tak, nie wiem, jak logger, czyli to, co będzie nam te drzewo wycinało, zareaguje na te liany. Prawdopodobnie będę musiał pójść na górę i się ich pozbyć. To jest raz. Dwa. Arboretum ma jakiś swój zasięg. Logger ma zasięg 21, znaczy zasięg, pracuje w przestrzeni 21 na 21, czyli po 10 kratek w każdą stronę od swojej pozycji. Czyli następna farma nie może się jej... Mam nadzieję, że dobrze to wymierzyłem. O, chyba nawet z zapasem będzie. No dobra, trochę jeden za dużo myślałem. Zapomniałem, myślałem, że to jest 3 szeroki ten humus, na którym będą sadzone drzewka, a tu się okazuje, że on jest tylko 2. No dobra, ale mniej więcej się udało tak, jak było planowane. Jak widzicie, Arboretum ma znacznie mniejszy zasięg, bo nie jest to 21 kratek, jest to kratek 4 plus 4, jeszcze raz, 4 plus 2 to jest 6, 12, 13 na 13 kwadrat wypełnia Arboretum, ale to jeszcze nie koniec, już posadziło, no to możemy to wyłączyć. Ale to jeszcze nie koniec, gdyż ponieważ okazuje się, że w tej chwili ja widziałem, że w wersji 2.0 do Forestry nowe farmy drzew będą duże. To nie będzie taki pojedynczy blok, jak jest Arboretum w tej chwili, tylko to będą takie całe wielkie kloce. Ja jeszcze w tej chwili ten pack, na którym ja gram, on jest ciągle na wersję 1.46. Owszem, wyszła już wersja 8 Mindcracka, jednak jeszcze jest zgliczowana, zbagowana, nie jest to release oficjalny. Jeszcze mi wystarczy ten lapak. I też jest ciągle jeszcze na wersji 1.46, jeszcze tego nie upgrade'owali. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, ja jestem trochę przerażony, bo twórca Forestry stwierdził, że on nie wie, czy tamte zastąpią te i jak długo te pozostaną. No, swoją drogą one mi się podobają, tak, bo są małe, kompaktowe i w ogóle. A tamte to będą wielkie kloce. I co z tego, że mają wiele więcej fajniejszych funkcji, ale no cholera, <laughs> te są małe, <laughs> zajmują mało miejsca i wyglądają nawet przyzwoicie. No i trudno, i będziemy musieli coś wykombinować po prostu. No i powiedzmy, że w międzyczasie jeszcze tutaj dostawię Treetapa, który chyba ma taki sam zasięg jak Logger. Myślę, że to wszystko jeszcze będzie w jakimś stopniu ewoluowało. To się zmieni. Już widzę, jedno drzewo wyrosło. Dajcie mi mój klucz, bo tu trzeba pokręcić silnikami. Buildcraftowy klucz. Chyba sobie zrobię jednak ten prototypowy, co może kręcić wszystkim. Będzie mi wygodniej. Dobra, teraz mamy pit. Potrzebujemy pitu. Ups. Wstawiłem rurę.
Pit. No, trzy staki. <laughs> A co, jak szaleć, to szaleć. W międzyczasie, jak się dostarcza do skrzynki, postawimy dźwignię, które nam włączą silniki. Docelowo te silniki będą pod spodem, nie będą tutaj, ale do tego to ja muszę się wkopać pod ziemię, zrobić takie fajne pomieszczenie, które już między innymi zdążyłem zrobić pod tą farmą humusa, pitu, nie humusa. Farmę humusa jeszcze przyjdzie czas. Dobra, chodźmy tu, zobaczmy. I teraz tak, tu będzie tak, tak, tak. Dobra, i to wszystko będzie szaleć. I teraz potrzebujemy zrobić taki numer. Tutaj Diamond Pipe. Jeszcze widzę, będziemy potrzebowali jednego pipe'a. Pipe. Gdzie tu jest Wooden Transport Cobblestone? Przenieśmy ten silnik. On nam tu będzie przeszkadzał. Nie ten. Dobra, to stąd zabierzmy. I postawmy go tu. Tu mu będzie wszystko jedno. Tak. Dźwignia. I jeszcze przesunąć. I już. I teraz ogólnie sytuacja wygląda tak. Logger zbiera wszystko. Sadzonki, to co treetap opuka z tych drzew, czyli te jakim tam no, sticky resin, czyli żywice. Dodatkowo jabłka, sadzonki i inne dziwne rzeczy. I kwestia polega na tym, że sadzonki z tych drzew gumowych ja chcę, aby trafiały do tutaj maszyny obok. No i w tym celu na wyjście zielone będą znajdowały się sadzonki. Tak? Nie wiem, gdzie to poleciało i po co, ale trzeba to podnieść. Następnie, a widzicie, już pięknie idzie. Następnie z tutaj, ja się zastanawiam, czy dobrze pamiętam. Stąd będzie wychodził piasek, bo arboretum jako produkt uboczny, widzicie, w momencie, kiedy rośnie drzewo, humus zamienia się w piasek. No i produktem ubocznym jest piasek, który wylatuje stąd. I w tym oto celu zrobimy taki numer, że podłączymy to całe. Coś gdzieś ta żywica pofrunęła tutaj. I zamienimy to miejscami, bo to jest jakiś chaos. Rurę żelazną damy tu. Rurę żelazną damy tu, kamienną damy tu i tutaj postawimy skrzynkę, która nam na razie ten cały cyrk będzie zbierać.
Będzie to zwykła skrzynka. Dobra, niech będzie zwykła skrzynka na początek, bo tak jak wspomniałem, ten mechanizm tu długo nie zostanie. On zostanie zastąpiony i mój klucz, trzeba ustawić rurę. No, i teraz powinno być dobrze. Dobra. I teraz drewno i piasek i jabłka będą trafiały do skrzyni. I żywica też, a tutaj będą trafiały sadzonki, sadzonki będą używane ponownie. Ja tutaj w tej chwili tego nie będę okablowywał specjalnie. Może raptem oświetlę odrobinę jeszcze ten teren, bo on tak trochę niemrawo wygląda. No ale docelowo ta cała plantacja, no ona niech sobie w tej chwili chodzi, tak? Bo ja tego drewna gumowego potrzebuję gumy, ponieważ został mi chyba tylko jeden ostatni stak. No a bez tego nie mam miedzianych przewodów, nie mogę sobie nawet tych słonecznych paneli wyprodukować, <laughs> bo one potrzebują ich dość dużo wbrew pozorom. Plus dodatkowo... Tutaj zrobimy dziurę w ścianie, ona nam się w którymś momencie przyda. Plus dodatkowo tutaj to ten tunel serwisowy planuję puścić tutaj pod sufitem rurę prowadzącą do magazynu. I cały ten system będzie podpięty do tych rur logistycznych. To jest w tej chwili, jesteśmy pod farmą pitu. Tutaj będą się znajdowały wszystkie rury. Tutaj będzie taka mini fabryczka Bog Eartha czy czegoś tam jeszcze. Zobaczymy. Jeszcze nie jestem pewien do końca, za mało tego mam, żeby szerzej to zaplanować. Jednak również ten cały system tych tutaj rur, on bardzo fajnie się sprawuje, tak? On działa. Jednak w tym momencie, prawdę mówiąc, w momencie, kiedy mam te rury logistyczne, on już jest taki trochę przestarzały. Mimo że skuteczny jest przestarzały i po prostu ja chyba to w którymś momencie zastąpię właśnie tamtymi inteligentnymi rurami, no bo to po prostu będzie bardziej wydajne. I oszczędzę na miejscach, i rurach, i cały ten system będzie bardziej funkcjonalny, chyba że zrobię taki numer, że ta fabryka pitu będzie po prostu no, niesprzężona z niczym, ona sobie będzie budować co zechce, a do tutaj gdzieś do jakiegoś bufora będzie dociągnięty właśnie system logistyczny, który będzie wyciągał na przykład te wszystkie cegiełki z tamtej skrzyni i będzie je rozsyłał i będzie je rozdysponowywał po okolicznych farmach drzew, uzupełniając im paliwo i odbierając z nich surowce i pompując je tutaj do bazy głównej. No, to by w sumie miało sens. Ale tak czy inaczej, na początek muszę jeszcze Muszę jeszcze rozplanować poszczególne farmy, ponieważ, tak jak wspomniałem na początku, farma drzew gumowych, ile już mamy? No, powiedzmy, <laughs> widziałem lepsze wyniki. Farma drzew gumowych to dopiero początek, bo potrzebujemy jeszcze farmy drzew dżunglowych, farmy sosen, farmy, co tam, brzus. No i to w sumie na razie tyle. Nad większą ilością się zastanowimy. Tak czy inaczej, to problem właśnie polega na tym, że one muszą być oddalone od siebie o co najmniej 20, czyli de facto, no powiedzmy 30 kratek, tak? Dajmy bufor na liście i sadzonki, które będą spadały z lewa na prawo, bo nie chciałbym, żeby te tutaj rosnące drzewa gumowe były nagle zastępowane przez na przykład sadzonki dębowe, które się sypią po prostu kosmicznie, a tych gumowych wcale nie jest tak dużo. I dlatego po prostu muszę się odsunąć od logera, czyli możemy policzyć raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i de facto tutaj kończy się zasięg tego logera pierwszego, czyli dajmy mu szansę, zróbmy raz, dwa, trzy i policzmy ile tutaj, raz, dwa. I w tym momencie, w tym miejscu może znajdować się dopiero kolejny loger. Jak to wyjdzie, jeszcze nie jestem pewien, bo muszę, widzę, wycelować jakoś tak, aby te farmy, no, wypadły jakoś inteligentnie. I tak, znaczy w tym miejscu będzie się znajdowała farma, ale tutaj jeszcze będę potrzebował zrobić ścieżkę prowadzącą do różnych innych atrakcji. Tak czy inaczej. Więc tutaj będzie kolejna farma i kolejne farmy będą rozciągnięte w tą stronę. Zobaczę, ile się ich tutaj zmieści. Być może jeszcze kilka zostanie przesuniętych tutaj do tyłu. Oj, chyba czeka mnie niestety między odcinkami wycinka dużej ilości bardzo dużych drzew, aby oczyścić ten teren i żeby go było widać dobrze, co gdzie ma być. Dobra, w takim układzie to będzie wszystko na dzisiaj. W następnym odcinku nie wiem, czy zajmiemy się tutaj farmami i ich komputeryzacją, czy znowu wrócimy do naszego magazynu i zajmiemy się zwiększaniem inteligencji naszego systemu przemiału. Ale wiecie, co wam powiem? Ja jestem leniwa bestia. Mam bardzo ciekawy pomysł, który w sumie dawno chciałem wykorzystać.
Dobra, zobaczmy, co my tu mamy. Horizontal nie, super nie, scatter nie, mining, low focus, a tak, long range, to jest to, czego szukałem. Zobaczmy. Zobaczmy, czy się uda to, co kombinuję. Jeżeli tak, to może być rewolucja w leśnictwie. No bez wątpienia. Coś działa. <laughs> Z tym tylko, że chyba jednak nie dolatuje do samego czubka. Więc mam nadzieję, że tak, tu się wszystko nie spali w okolicy. Co prawda nowa mechanika rozprzestrzeniania się ognia jest chyba jak najbardziej uwzględniana, więc no, będzie kaszana najwyżej w momencie, kiedy sobie spalę cały okoliczny las. Tak czy inaczej, jak widzicie, drzewa znikają po prostu w naszych oczach. Teraz, tym razem już definitywnie. Do zobaczenia w następnym odcinku Sześciennej Technomaterii. Cześć!